Can you feel it?
Siemanko, z tej strony Shadow i dzisiaj jesteśmy nadal na serwerze Mines. No, wiadomo, nie wiem w co pograć, napiszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć u mnie na kanale. A dzisiaj pewnie pójdziemy sobie, hmm, Creative raczej nie, P V P raczej nie, Skyblock raczej nie. Nie, idziemy na Creative'a. Oj, przepraszam. Tak, nagrywam znowu, <laughs> przepraszam, że takie, tak mam dziwnie mikrofon, ale muszę kupić sobie nowy, bo widać ten już nie działa. Dobra, yy, wracając do tego. Dzisiaj na serwerze, no co by wam tutaj pokazać? Yy, okej. Yy, może pójdziemy dzisiaj do Summer. Yy, co on robi? Oj, oj, długo było. Nie wiem, przepraszam, że tak robię, ale bo, bo według mnie tak jest lepiej. Słuchajcie, zrobię krótkie cięcie, pójdziemy na P V P. Dobra, wróciliśmy i, i idziemy sobie na spawn. Ciekawe, czy ktoś powie. Dzień dobry. Przepraszam, że teraz jem, nie? Ym, jesteśmy na P V P, tak wygląda cały spawn nasz, piękny. Yy, zasady jakie są. No, aktualnie opiekuna nie ma. Tak, pozdrawiamy Kuki, naszą kochaną. Tylko chyba jako jedyną przywitała was wszystkich. No, no, no patrzcie. Macie tutaj. Może przejdę ten parkour, zobaczymy. Aj, dobra, nie przejdę tego parkoura jednak. Ym, co to się, co to się zmieniło? No, widzicie. Teraz opiekun P V P Mo dodaje parę rzeczy. Yy, o, widzicie chyba, bo oj, coś się chunk nie załadował. Widzicie chyba, tutaj powstała nowa wieża. Powstała nowa wieża i przepraszam, otwieram akurat Pepsi. I o, kolejne rzeczy powstają.
Yy, przepraszam. <laughs> Tu, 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 wszędzie. Dobra, idziemy z Kuki naszą. No, gdyby była na T S-ie, to bym ją zaprosiła. I... I... Jadź! Kurna. Kurwa, wziął truciznę.
Co?
<laughs> Widać, że Wipek mnie zabił, a ja nagrywam. O, Rydka. No, nie, tylko mnie nie bije, bo zaraz ją samą pobiję.
Ej, Rydka, nie bij siostry, znaczy Shadow.
O, witamy.
Ja wszystko widzę.
Witamy. Tu, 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 tu. Jakoś się udało. Ja tam na bank nie, nie uda się iść. Kiedy V I P to akurat jak masz posiadasz. Aha, ci będę mogła. No!
Rydka!
Mam jedno serduszko. No, no proszę Państwa, patrzcie, jak mnie tutaj biją. No, mimo półtora serduszka. Pół, e, wróć, pół serduszka. Czemu chciała? Czemu chciała? Czekajcie, ktoś mi coś tutaj pisze. Ups. Ojej, coś źle zrobiłam. Mm, słabe widzę. No dobra.
Ja ją zabiję. Ja ją uduszę.
Co?
Ja ją uduszę. Na dzień dobry. Masz oddać mi.
Co?
No ona mi to oddać.
Co?
<laughs> Dobra. E, wracając do tego, czekajcie, sprawdzę, ile mam. Dobra, czyli jakoś się uda.
Akurat widziałam.
Akurat widziałem. Ym, ktoś mi cały czas coś pisze, cookie.
Mhm.
Yy, dobra, wracając do tego. Pewnie ten filmik będzie prawdopodobnie bardzo późno, więc z góry przepraszam. I hmm, co wam tu jeszcze pokazać? Bo większość skrzynek to, <laughs> jakby to powiedzieć, już pozabierałam, więc za cztery dni góra trzy mi się odnowią. O nie, jak ten gość przyszedł, to ja idę na spawn. Yy, do widzenia. To tak, to e, żegnamy się. Kurna. Żegnamy się, widzowie. Daj, dawajcie suby, subskrybujcie mnie, lajkujcie mnie.